Witam, Maciek z Łodzi.
Cześć Maćku, z Łodzi, czyli twoi ludzie, tak?
Z Łodzi.
Siema.
E, do kogo masz pytanie?
Siema. Y, to może najpierw do Złomka. To y, mam takie pytanie, ile dostał za rolę w najnowszych autach?
Wow.
To nie było pytanie do mnie. Tu masz banery, jak chcesz zadać pytanie do odpowiedniej osoby, musisz się sugerować banerami.
No to było takie pytanie, wiadomo czemu służące. Nie musisz na nie odpowiadać, ale jeżeli chcesz się jakoś odnieść.
Ale nie, ja mówię. Nie, ja mówię, że jeżeli zostanie, ktoś się do mnie zwróci, to odpowiem. A jak do takich petów, to nawet nie będę, wiesz, się odwracał.
Ale po chuj wyzywasz od razu.
Masz jakieś...
Ściśnij czoło, kurwa, i się rozłącz.
Nie będę się rozmawiał.
Rozłącz się, kurwa. <laughs>
E, masz jeszcze jakieś e, inne pytanie? Może...
Y, tak, mam.
Tak, do kogo?
Y, do Józefa, do Złomka. Obiecałeś y, na live, że oddasz y, dziewczynie samochód. Czy oddałeś go, y, te auto, czy jesteś osu- oszustem?
Powiedziałem na live'ie, którym, a nie było tego czwartego live'u. Dopóki mi nie zostanie odblokowane konto i nie będę mógł ruszyć na innej platformie, nie jest to możliwe. A z tą dziewczyną to mam kontakt. Nazywa się Aleksandra.
A oddałeś.
Pozdrawiam.